Ja jestem Ania.
Ja jestem Mija.
Cześć! Dzisiaj przychodzimy do Was z tematem, skąd bierzemy książki. Mijuś, skąd najczęściej?
Em, bierzemy bardzo często z bibliotek. Em, y, kupujemy y, w antykwariatach, albo czasami ja dostaję na święta, albo na urodziny.
Tak, regularnie wypożyczamy bardzo dużo książek z różnych bibliotek. Um, kupujemy poza księgarniami oczywiście, również w antykwariatach, czasem w second handach, bo trafiają się perełki, i na kiermaszach bibliotecznych albo wymieniamy się z kimś. Dziś chciałyśmy Wam pokazać nasze zakupy z jednej takiej wizyty akurat w antykwariacie. Jest tego około osiemdziesiąt sztuk. Um, przy czym część już też pooddawałyśmy dalej, bo kupowane były dla kogoś, ale chętnie podzielimy się tymi, które zostały z nami. Jakbyście się zastanawiali, Mija ma na szyi medal, pokaż go tutaj bliżej, z książką. To wczoraj dostała swoją nagrodę za trzecie miejsce w miejskim konkursie recytatorskim. W zeszłym roku też zajęła trzecie miejsce w miejskim i, i w powiatowym również. Także gratulacje. <laughs> Dobrze, przechodzimy do książek. I może trudno mi się zdecydować, od czego zacząć, ale może zaczniemy od takich klasyków bardziej. Udało nam się dostać. Nie będę Wam rozbijać na ceny, bo nawet jeśli jest podana cena, na przykład tutaj to było pięć złotych, to nasza pani w antykwariacie i tak wszystko liczy potem z rabatami, wiadomo, przy tych ilościach to, to jest dużo taniej. Ale tak, Astrid Lindgren i Madika z Czerwcowego Wzgórza. Nasza mama czarodziejka, która jest bardzo popularną książką, a jej nigdy nie czytałam. Ucieszki Cieszka, które również mi ktoś polecał. To jest no, nietknięte praktycznie wydanie. Zobaczcie, ona jest świeżutka, jak nieczytana, po prostu zero. Świeżutkie kartki, sztywne jeszcze dosyć, um, niewyrobione, także no jak nówka. Um, kolejne książki, e, które udało nam się dostać. E, ta akurat była e, z second handu, do którego weszłyśmy chwilę po tym antykwariacie, ale też Wam ją pokażę. Jestem najsilniejszy.
Mhm.
<clears throat> Tutaj Weronika nie chce zostać modelką.
Mhm.
To jest z jakiejś serii Wielkie problemy naszych dzieci.
I
Historyjki terapeutyczne. Czarownice ze szkolnej ławki. My tu nie zauważyłyśmy, że kupiłyśmy siódmą chyba część serii. Ale to nic nie stoi na przeszkodzie, albo dokupić kolejne, albo gdzieś tam się wymienić później. Ja tak pokrótce Wam tylko szybciutko pokazuję, bo ten filmik trwałby w nieskończoność, gdybym miała pokazywać i opowiadać o każdej z nich. Zresztą w większości jeszcze nie zdążyłyśmy czytać. Dobrze, następna to jest seria i mamy pierwsze dwie części. Nina i... Yy, Dziewczynka z szóstego księżyca i Nina i tajemnica ósmej nuty. To są dwie pierwsze części serii. <clears throat> Nie wiem, czy jest ich więcej. Nawet się nie orientowałam jeszcze. No to też, no, książki są w ogóle niezniszczone, także troszkę mają już taki papier pożółkły akurat te, ale ta książka ujęła mnie, to, to jest oczywiście dla maluszków, ale ujęła mnie dedykacją z tyłu. Druga nagroda za udział w konkursie rysunkowym klasy pierwszej B Bydgoszcz, czyli z naszego miasta, dnia trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Ktoś dostał nagrodę. Z kolei Despero mm, trafiło do nas ze względu na, y, uważam, śliczne wydanie. Mm, bardzo mi się ta okładka podoba.
mi też.
No. E, tutaj kilka takich dla, dla młodszych czytelników. <coughs> Chocki, klocki, dobranocki. E, Wyprawa po słońce, to, to już były gratisy, one po prostu wleciały zupełnie przypadkiem do nas. Ciekawe, czy nam się spodobają. Hannibal za bramą. O królewnie, która się bała, że jej korona z głowy spadnie. I teraz przejdźmy może tak. Um, kupiłyśmy taki stosik y, książeczek dla początkujących y, czytelników. I tutaj jest z serii y, Już czytam Łowcy Dźwięków i Gdzie jest Kunegunda.
Mhm.
Mm. Później Krzyś i Gang Pelargonii, to już tak, ty czytałaś, opowiadałaś już, nie?
To mi się podobało. Było śmieszne i ciekawe, tak, opowiadałam już.
W innym filmiku. Kasztan Tapczan Tralala, to jest seria Czytam sobie.
To też opowiadałam, nie bardzo mi się podobało.
To jest Grzegorza Kasdepke akurat. W ustępach są duchy.
To było śmieszne bardzo.
Mhm.
Śmieszne?
Mm.
Mm, Najlepsi przyjaciele.
Tego jeszcze nie czytałam.
Okej. Okay. Tybella i Wilk. Ja wiem, że ta seria jest kontrowersyjna. My mamy Tajemniczą Grotę, chyba tak się nazywała, z tej serii.
Mhm.
No, słyszałam dużo opinii różnych o tej serii, natomiast seria nazywa się Czytamy bez mamy. Nam się ta Tajemnicza Grota całkiem podobała, więc wzięłyśmy na próbę kolejną część. Hania Humorek zostaje gwiazdą i to kupiłyśmy ze względu na to, to, to jest druga część, a Mia czytała pierwszą akurat wtedy i, i chciała drugą. Pamiętnik detektywa. I to jest ciekawa pozycja, bo um,
Tam są zadania na końcu do wykonania.
tak, tu w środku, poza tym, że, że jest też um, książeczka z Lasse i Mają, tak, opowiadanie kolejne, y, to oprócz tego y, są takie, zobaczcie, jest rysopis y, y, i wszystkie y, dane dotyczące bohaterów z różnych części Lassego i Mai, y, biura detektywistycznego i odkrywa się te zagadki, a na koniec jest quiz z wielu części tej serii.
Mhm.
Mia sobie zaczęła tam uzupełniać, także to było też czyściutkie, zupełnie tam nic nie było wypisane.
Mhm. Nie było nic.
Komiksy, ponieważ no ja nie przepadam może za komiksami za bardzo, ale Mia lubi.
Ja bardzo lubię.
Scooby-Doo, którego już Wam pokazywałyśmy, akurat tą część dokupiłyśmy, bo, bo miałyśmy inne z serii.
Taki nieciekawy, no taki normalny.
No to dla maluszków bardziej. E, trzy komiksy giganty, bo Mia się w nich zaczytuje.
Te komiksy uwielbiam.
Ja uważam, że one są bardziej dla dorosłych nawet niż dla dzieci, bo tam są takie smaczki, które niekoniecznie będą zrozumiałe dla dzieci.
Ja je uwielbiam.
Uwielbiasz. No mi je śmieszy, ale bardziej e, inna warstwa e, tych książeczek, ale lubi i czyta chętnie. Później tak, e, kupiłyśmy kilka sztuk um, książeczek po angielsku i to są najprostsze rymowanki Rub-a-dub-dub. I tutaj Mama Gęś e, oraz e, Let's Sing. E, I to jest książka, która oryginalnie powinna zawierać płytę.
Tak. Płytę i ma.
O, i mamy tą płytę. Nawet była. E, książeczka jest jak nówka, wszystko. E, tu są teksty piosenek. Mm, po polsku, po angiel- znaczy po angielsku jest z tłumaczeniem na polski i są też e, jakieś e, takie drobne lekcje Typu na przykład właśnie tutaj jest rodzina wypisana, tak? Członkowie rodziny z tłumaczeniem. Także myślę, że takie książeczki z ym, właśnie piosenkami y, bardzo y, dziecko wkręcają do tego, żeby samo chciało y, i, i mimowolnie łapało te słówka. Mm. Dwie książki, które... A nie, trzy. Z zadaniami. Matematyka, zbiór zadań dla klasy drugiej. Nieuzupełnione to jest...
Jakieś o Lego z naklejkami.
Mia bardzo chciała Ninjago z naklejkami. I tutaj jest wielki zeszyt filmowy z Krainy Lodu.
Kolorowanki, książeczka i naklejki.
Tak, tutaj ona jest troszkę, jak widzicie, wygięta, ale poza tym nic jej nie jest. Ma tekst i oprócz tego ma, o, na przykład tutaj kolorowanki. My byłyśmy w kinie na tej części Krainy Lodu, więc Mika chciała. <clears throat> Kolejną taką grupą książeczek są e, takie typowo e, dziewczęce, myślę.
Dziewczęce.
E, mimo że Mia wcale taka dziewczęca nie jest, to e, zażyczyła sobie i tak. Mamy serię Witch. Mm, tu Lu i Lukrecjusz, dwaj kudłaci przyjaciele.
Mhm. Małpka i konik.
O małpce i koniu, tak.
I pani.
E, tu jest seria, która podobno była bardzo popularna już za mojego dzieciństwa. Ja jej nie znam kompletnie i usłyszałam o niej e, całkiem niedawno. I to jest Bezsennik. Cztery pierwsze części. <clears throat> E, Magic Molly,
Jedną teraz czytam jeszcze.
którą tą o kotku, nie? Ty czytasz, tak.
Mhm.
Tu jest cała seria o, o, um, z, o, o zwierzątkach i to jest Holly Webb, autorka.
Różową.
Mm, czyli ta od Zaopiekuj się mną chyba, nie? Czy jak się nazywała ta seria o, o zwierzaczkach też? E, tutaj Mój niesforny szczeniak tej samej autorki. Ona tak błyszczy, cała się mieni.
Mhm.
Mm, magiczne baletki
Mhm.
i magiczny kotek. Wszystko magiczne. <laughs> Też, też się błyszczy. Nie wiem, czy widać.
Widać, widać.
E, Dziennik Pilar, mała podróżniczka w Grecji. Bardzo mi się podoba wydanie tej książki. Ona jest aż ciężka, taka cieniutka książeczka jest bardzo ciężka, bo papier ma taki, ale jest naprawdę ładnie wydana jak taki no, notes z podróży.
Jej zeszyt. Mhm. No to jest zeszyt.
E, ładnie estetyczne ilustracje. I mamy coś takiego: pączki, bolączki i dramaty księżniczki.
Pączki, łączki.
E, dobrze, i teraz przejdźmy do mniej dziewczęcych. E, Klub Poszukiwaczy Przygód, Zmora doktora Melchiora i to jest tom pierwszy. Nic nie wiem o tej książce. Zatoka dinozaurów. Dziwne przypadki Ferdynanda Szkodnika. Louise Barnavelt i Mroczny Cień dla fanów Harry'ego Pottera. Więc pod ciebie. <laughs> Szpieg mimowoli i tego samego autora, czyli Antony Horowitz, Diamenty Sokoła.
Mhm.
Kacper nie wypał obłędne notatki. To podejrzewam, że to będzie coś w rodzaju e, dziennika Cwaniaczka, bo to jest tak pisane, albo e, piętrowego domku na drzewie.
Tak.
E, ciekawie się otwiera.
I os...
Wzięłyśmy, bo Mija jeszcze jest na etapie. O, tu nawet jest napisane, że mm, Kacper nie wypał to prawdziwa bomba i podpisany autor dziennika Cwaniaczka. E, Zamęt w Parku Strachów. I tak, teraz przejdźmy może do książek, które bardziej ja chciałam ze względu na mój ogromny sentyment z dzieciństwa i chciałam odzyskać po prostu te książki.
Mhm.
I to jest yy, tak, Super Ptak Dudi.
Super Ptak Dudi.
To nie jest książka dla dzieci, to jest książka dla dorosłych, ale yy, pokazuję ją, ponieważ ja jako dziecko bardzo często ją przeglądałam yy, u mojego taty i, yy, i te yy, ilustracje bardzo zapadły mi w pamięć. Długo szukałam, bo nie pamiętałam, yy, jak to się nazywało. Yy. I yy, tak po, po okładce coś próbowałam wywnioskować jak, yy, i w końcu nagle trafiłam na tą książkę yy, właśnie w naszej yy, <clears throat> w naszym antyk- antykwariacie.
Mhm.
Tutaj książeczka Bajeczka na twoją modłę, to jest paragrafówka, e, którą miałam jako malutkie dziecko i ja ją uwielbiałam.
Bajeczki na twoją modłę.
E, to jest o rodzinie groszków, o kilku groszkach i można wybierać, mm, taka pierwsza paragrafówka, jaką ja kojarzę, że jeśli tak, patrz pod szesnaście, jeśli nie, patrz pod trzy. I są różne wersje tej bajki, codziennie można czytać inną.
Smok ze smoczej jamy.
Tak, smoka ze Smoczej Jamy ja nie miałam, bardziej kupiłam ze względu na tą e, poprzednią, bo to tam e, ja miałam z tej serii, to chyba było z tej serii, um, Jeża Serafina.
Myślę, że ta też chyba była podobnie wydana. Kolejna książka, Małym Nieposłusznym.
Mhm.
Mamy ją co prawda w bibliotece, ale no, ja swoją straciłam, więc chciałam mieć. To są, tu są i wiersze, na początku są wiersze, a później prozą pisane bajki o różnych urwisach i ich przygodach. Dalsze burzliwe dzieje pirata Rabarbara kupiłyśmy ze względu na to, że mi się bardzo podobała pierwsza część, którą ja również miałam w dzieciństwie i bardzo lubiłam.
Burzliwe dzieje pirata Rabarbara.
To jest generalnie książka, którą ja bym polecała tak dla pięciolatków, ale no gdzieś tam i sentyment, i to, że, że mi się podobało, faktycznie spowodowało, że, że kupiłyśmy tą drugą część. Ja drugiej części nigdy nie czytałam, więc i wiem, że jest jeszcze trzecia.
Biały Bim, czarne ucho.
Tak, Biały Bim, Czarne Ucho to jest książka, którą miała moja ciocia kiedyś i ja ją u niej czytałam dokładnie w tym wydaniu. Zakochałam się w niej i to jest smutna opowieść, więc jeśli macie wrażliwca, to może zostawcie to na później. Natomiast no, dzieciom, którym na przykład opowieść o psie, który jeździł koleją, nie przeszkadzała i, i się podobała, to Bim jest cudowny. Po prostu to jest jedna z książeczek, które ja mm, uwielbiam. To jest malutki format. Mm, Mija, jest też film i Mija pierwszy raz film oglądała mając tam dwa latka i jej się już wtedy podobał. On jest długi dosyć, jak na dziecko myślę, że się trochę ciągnie, natomiast no, no ja bardzo polecam też książkę. E,
Wyprawa do Tramtari.
tak, Wyprawa do Tramtari e, to jest również książka, którą ja miałam w dzieciństwie i tutaj e, byłam zakochana w ilustracjach i ich się nie da zapomnieć. To są znowu ilustracje takie, które e, zostają z człowiekiem na zawsze. Jeśli w dzieciństwie się często przeglądało tą książkę, to po prostu jak zobaczyłam w antykwariacie, bo przyznam, że nie pamiętałam o niej, o, o samej książce, ale jak zobaczyłam w antykwariacie, to od razu wiedziałam, że ona musi z nami wrócić. Kolejna książka, na którą czekałam, szperałam i miałam nadzieję, że kiedyś uda mi się ją odzyskać.
Poznaje świat.
Poznaję świat to jest również bardziej dla przedszkolaków, zerówkowiczów, to, to jest na ten wiek. Cały rok Pokazany, w jaki sposób się dzieją różne rzeczy na wsi, w mieście, czym się rządzi przyroda i tak dalej. Takie podstawowe informacje dla każdego dziecka w bardzo przystępnej formie. I przez tą książkę przejdziemy może sobie do ostatniej już tutaj mojej grupki, czyli takich popularno-naukowych bardziej książek, które udało nam się właśnie wtedy w antykwariacie wytargać. I to jest tak, ortografia na wesoło i na serio.
Wesoło i na serio.
Jeszcze nie czytałaś, nie?
Mm-mm.
Bo to jest w ogóle, yy, mam wrażenie, yy, że to może być jakaś opowieść, bo tu jest, yy, przez całą książkę jest tekst. Co prawda z trudnościami ortograficznymi, ale myślę, że to może być podobnie jak na przykład w Wielkiej Księdze Ortografii Lamelli Szczęśliwej Joasi Krzyżanek. Także no zobaczymy, czy tutaj będzie jakaś fabuła, czy, czy tylko dyktanda.
Sekrety ludzkiego ciała.
Tak, to jest seria, którą pewnie kojarzycie. Ja nie wiedziałam, że ona istnieje, szczerze mówiąc, mimo że uwielbiałam Zawsze było sobie życie. Um, I cóż, no, no Mija jest fanką, ma grę tutaj akurat za nami nie widać, ale też bardzo ją lubi, mm, planszową. I mamy tak, oddychanie, odżywianie, trawienie, szkielet i hormony. Takie części nam się... Ja obstawiam, tu pewnie był, jak się uzbiera wszystkie części, to, to pokazuje się obrazek. Natomiast no, wiadomo, że jak się kupuje w antykwariacie, to, to te części pojawiają się wybiórczo. Resztę trzeba dokupić gdzieś tam już celowo. Książka, o której już Wam mówiłyśmy, czyli Supermocni kontra Złodzieje Zdrowia. Mija ją skończyła, ja, ja zaczęłam dopiero. Ona ma tutaj na początku sporo...
Przepisów jak
Nie, nie, jeszcze przed przepisami są porady odnośnie zdrowego odżywiania, aktualne zalecenia. Później właśnie są przepisy na przekąski zdrowe i trzy komiksy. Później książeczka, o której również Wam mówiłyśmy, czyli Dojrzewanie, o czym dziewczynki muszą wiedzieć. I Nie wierzcie w bociany. Ja tej książki nie znałam, ale podobno była bardzo popularna za, za mojego dzieciństwa. Nie wiem. Natomiast ja uwielbiam te ilustracje tego typu, więc mi się już chociażby z tego względu podoba. Mm. Tutaj Mija chciała Odkrycia i wynalazki, część pierwsza. Ona w ogóle lubi y, książki, lubisz, nie?
tam.
O, o y, jakichś sławnych ludziach albo y, odkryciach, tak.
Mhm.
Mm. Encyklopedię dla dzieci. Bardzo dobrze wydana. Też Mimo że my mamy również inne wydania encyklopedii różnych dla dzieci, to no tej nie mogłam odpuścić.
I
I ostatnia książka, którą... Tak, ostatnia, <laughs> którą w tej chwili dla Was mamy do pokazania, to jest Efekt Domina. Mhm, Dominiki Kulczyk. I tą książkę generalnie Mija bardzo chciała.
o różnych.
Ona nie jest tam dla dzieci tak przeznaczona w domyśle, natomiast myślę, że spokojnie możemy sobie ją poczytać i, i będzie interesująca. To co? To były nasze jedne zakupy w antykwariacie i tak to wygląda, że jak się tam wejdzie, wiadomo, w antykwariacie macie jeden wielki bałagan i trzeba szukać, szperać. Nie każdy to lubi, niektórzy wolą mieć poukładane autorami czy, czy jakkolwiek y, tematycznie. No tutaj tak nie ma, <laughs> ale dzięki temu my mamy taki fan z tego, że po prostu wchodzimy i buszujemy tam, e, przetrząsamy wszystko i, i faktycznie tutaj ja sobie odłożę jakieś, tu Mija, potem negocjujemy, ile damy radę doczołgać do domu, <laughs> bo to nie było łatwe wnieść to do nas e, wszystko, także no mo- my możemy na taczkach zwozić <laughs> książki. Dziękujemy Wam za dzisiaj i zapraszamy Was do zasubskrybowania naszego kanału, bo wówczas będziecie widzieli kolejne filmy, kiedy tylko się pojawią. Możecie kliknąć w dzwoneczek. Żegnamy się z Wami. Cześć!
Pa!